W Kielcach na zaproszenie Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej gości pani Maria Czubaszek. Witam panią bardzo serdecznie.
Tak, witam też i oczywiście od razu dziękuję za zaproszenie, bardzo miłe.
Czy to pierwsza pani wizyta w Kielcach?
Pierwsza wizyta w Kielcach. Pierwszy raz, ale mam kolegę, taki mój przyjaciel z radia, osoby bardziej dorosłe, to mogą kojarzyć, pan Tadeusz Sznuk, bo on jest z Kielc.
Oczywiście.
Tak, i on mi parę razy, tylko on mi mówił, jak, no to przecież my się znamy sto lat, bardzo się lubimy i, ja, i on mi o tych Kielcach, ponieważ ja się z Warszawy wtedy nie ruszałam i pytałam, ja mówię, a jakie są Kielce? Mówi, słuchaj, no powiem, bo on dawno się przeniósł do Warszawy oczywiście, a i mówi, słuchaj, no to takie miasteczko, troszkę zapyziałe, jak wtedy powiedział, teraz to jest naprawdę bardzo rozwinięte takie miasto, bardzo fajne i wydaje mi się, chociaż byłam cztery dni temu w Radomiu, nie wiem, czy pani jest z Radomia, to już nic nie powiem.
Z Radomia jestem, tak. <laughs> Ale od trzydziestu lat jestem w Kielcach.
To już nic nie powiem, bo chciałam coś powiedzieć troszeczkę, że chyba Kielce są bardziej, z tego co mówię, tak naprawdę nie znam, ale, ale mówię, byłam cztery dni temu w Kielcach i tak przejeżdżałam i tak patrzyłam i teraz tutaj przez Kielce, no wydaje mi się, że Kielce są bardziej takim miastem, chyba prężnym, bardziej się rozwinęło, że Radom jest taki troszeczkę.
Ale to proszę powiedzieć, bo ja też mam takie zdanie. <laughs> Tak. Oczywiście, zgodzę się z panią. Tak.
Także nie czuję się pani urażona.
Nie, nie czuję się, bo mam takie samo zdanie.
Dobrze. A.
A proszę powiedzieć, bo wiem, że pani jest bardzo związa- związana z Warszawą, nawet.
Tak, bo się urodziłam i zawsze mówię, jestem warszawianką z urodzenia, z wyboru i z zamiłowania.
A w takim razie jakie inne miasto w Polsce pani lubi, ceni, lubi do niego wracać, czy w ogóle jest takie?
Wie pani, w ogóle w zasadzie ja w ogóle nie lubię wracać. Nie lubię wracać do przeszłości, nigdzie nie wracam w ogóle. Jak się z kimś rozstawałam, też nigdy nie wracałam. Nie lubię, jak do mnie ktoś wraca. Szczerze mówiąc, jedynie lubię, jak na spacerze psa puszczę, to lubię, żeby do mnie wracał. To jest jedyne powroty, które ja lubię. Natomiast w zasadzie to nie, to, to jakoś tak nie, nie celebruję powrotów. Natomiast jeśli idzie o miasto, to takie, które w czasach młodości, czyli mniej więcej sto lat temu jeździłam i lubiłam, a to właśnie blisko Warszawy, Kazimierz nad Wisłą. W celach takich nie, niezawodowych to jeździłam kiedyś, ale mówię, było to dawno, bo teraz to w ogóle nie mam czasu i to jest nigdzie. Od trzydziestu lat nie byłam na żadnym urlopie, również mój mąż, jemu się kojarzy wyjazd zawsze z, z pracą. Dopóki nie zaczęłam jeździć na te spotkania, to ja się prawie z Warszawy nie ruszałam.
Jeździ pani dużo, sama pani powiedziała.
Tak, teraz tak.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, spotyka się pani z ludźmi, mają poczucie humoru Polacy?
Wie pani, po pierwsze nie mam porównania, bo nie jeżdżę po świecie, więc stąd nie mam żadnego porównania. Wydaje mi się, że, że tak jak, że jedni mają poczucie humoru, drudzy nie mają.
Na szczęście ja się spotykam, czyli przypuszczam, że ci, którzy są tak mili i przychodzą na spotkania ze mną, no to spodziewają się, że nie będzie to wieczór poezji i że nie będzie to jakiś wykład poważny i w związku z tym przychodzą tacy, którzy jednak coś tam kiedyś mojego słyszeli, czy widzieli, czy widzieli mnie w telewizji i czy jak gdyby są już przygotowani, że nie są przerażeni tym, że ja mówię głupoty, bo ja to zawsze podkreślam i to nie jest jakaś kokieteria z mojej strony, tylko ja tak naprawdę mówię różne głupoty. Więc to przychodzą ludzie, którzy widocznie ich to bawi. No i z czego się bardzo cieszę. Chociaż Agnieszka Osiecka mówiła, że nie ma nic gorszego, jak być śmieszną staruszką. Ja staruszką już jestem, ale czy śmieszną, to nie wiem. No niektórych to bawi, co mówię, z czego się bardzo cieszę.
Ale ma Pani dystans do siebie, umie się Pani z siebie śmiać.
O, to jest właściwie najbardziej, to się potrafię i uważam, najbardziej cenię ludzi, szczerze mówiąc, którzy potrafią śmiać się z siebie i tego mi, szczerze mówiąc, brakuje u naszych rodaków. Uważam, że bardzo mało osób potrafi się z siebie śmiać, to znaczy, żeby mieli jakiś dystans do siebie, że jednak u nas jest coś takiego, że szalenie poważnie siebie traktujemy, wszystko, bardzo łatwo się obrażamy, za wielką wagę przywiązujemy do siebie i tak się obnosimy, tacy jesteśmy wypuczeni tą swoją ważnością, niektórzy talentem, popularnością. I mnie to, mnie to śmieszy niestety. Natomiast chciałabym, żeby oni zobaczyli, że, że przez to stają się śmieszni. Im ktoś jest, to chyba Krzysiek Materna, taki mój znajomy, kiedyś powiedział, że im ktoś jest taki bardziej poważny, tym bardziej go śmieszy. I to jest prawda.
Jak czytałam na Pani temat, przygotowywałam się do tej rozmowy, to chciałam Pani powiedzieć, że jest Pani osobą kontrowersyjną, ale później zmieniłam zdanie, bo doszłam do wniosku, że nie takiego sformułowania użyję, tylko jednak jest Pani osobą odważną, bo tak naprawdę mówi Pani takie rzeczy, które drzemią gdzieś tam w każdym Polaku. Każdy by chciał coś na ten temat powiedzieć, ale się boi. Pani ma taką odwagę.
Pani, więc ja nawet po wypowiedzi swojej na temat aborcji, która już to była sprzed roku i nawet mnie nie zawiadomiła telewizja T V N, że to puściła po roku, ja tego nie oglądałam, nie widziałam, zapomniałam o tym wywiadzie, ale i tak bym się oczywiście z tego nie wycofała, to nie o to chodzi. Powiedziałam coś i nie to, że ja wyszłam, żeby się tym chwalić, bo to nie ma czym się chwalić, to nie jest coś takiego, tylko dziennikarz sprowokowana pytaniem dziennikarza, po prostu powiedziałam prawdę. I to mnie przeraża, żeby do tego potrzebna była odwaga, do, powiedzieć prawdę. Ja po prostu mówię tak, jak myślę.
Pani Mario, teraz może trochę o Pani twórczości, ponieważ znana jest Pani z pisania tekstów do piosenek, tekstów satyrycznych, teraz prowadzi Pani swój blog, ale nie wszyscy może wiedzą, że też pisze Pani dialogi do filmów, do seriali takich znanych, chętnie oglądanych.
Tak. A, a tak, tak. Znaczy nawet nie tyle dialogi, bo jeśli idzie o seriale, to ja zawsze to mówię, kiedy tracę płynność finansową, bo bardzo tego nie lubię robić, a czasem mi się zdarza, bo wtedy mam taki zaprzyjaźniony zespół scenarzystów piszących do telewizji seriale. No i właśnie kiedyś półtora roku, długo nie miałam płynności finansowej, to na początku serialu Na Wspólnej i wtedy no, my wymyślamy w ogóle w zasadzie, jak gdyby scen- wymyśla się cały scenariusz. Najbardziej lubię pisać dialogi, bo od tego zaczynałam w radiowej Trójce. Pisałam takie dialożki, to się nazywało Serwus jest nerwus, dzień dobry jest z kobry, dla aktorów oczywiście. No więc to, a ostatnio, znaczy to już nie było tak ostatnio, pewno trzy lata temu, serial Brzydula i tam często pisałam. Poza tym taki serial gdzieś tam o psie, potem jakiś Loc, no parę, poza tym taki film pełnometrażowy był pana Gębskiego, nazywał się Filip z Konopi, to tam pisałam właśnie dialogi do tego. W ogóle dialogi najbardziej lubię pisać, nie znoszę pisać monologów, bo uważam, to jest nienaturalna forma, to tylko w brazylijskich filmach zawsze bohater staje i raptem zaczyna mówić, tak nie wiadomo. Mimo że jestem stara, to ja naprawdę jeszcze do siebie nie mówię. Czasem z psem rozmawiam, to oczywiście to pies mnie bardziej słucha niż mój mąż Karolak. Ja wiem, że pies mnie rozumie i nigdy mi tam nie odszczeknie, w przeciwieństwie do Karolaka, który potrafi odszczeknąć. Więc mówię, ja sama do siebie nie mówię i uważam, że dialog jest najfajniejszy. No i dlatego lubię pisać dialogi, z tym, że lubię pisać dla aktorów. I to dla aktorów, których ja bardzo lubię. A miałam szczęście współpracować od początku, stąd zaistniałam jako autorka. Wydaje mi się głównie dzięki temu nie, że ja pisałam takie znakomite słuchowiska czy te dialożki, tylko dlatego, że miałam szczęście do świetnych aktorów. Irena Kwiatkowska, Jerzy Dobrowolski, Wojciech Pokora. Zawsze podkreślam, nie są to, nie byli to aktorzy tej może klasy i tego talentu, co Kasia Cichopek czy bracia Mroczek, ale też byli zdolni i w związku z tym to mi jakoś pomogło i dlatego zaistniałam jako autorka, bo ludziom się to spodobało, słuchaczom, bo pani Kwiatkowska cokolwiek powiedziała, tak jak nigdy w życiu ja się nie roześmiałam przy pisaniu swoich tekstów, to czasem słuchając potem tego na antenie, to się śmiałam, ale mówię, nie była to zasługa tekstu, tylko interpretacji tych świetnych aktorów.
Śmiała się Pani. A nad czym teraz Pani pracuje?
No właśnie, co pracuję teraz tak. I ta rzecz, którą najbardziej lubiłam, pisanie dla aktorów, pomijając sprawę seriali, to to jest zupełnie co innego i tego nie lubię. I mówię, to robię tylko wtedy, kiedy, kiedy po prostu parę rachunków niezapłaconych leży i trzeba pisać. Natomiast jeśli idzie o radio, to tak zwane, czasem tam jakieś poważne słuchowiska są nagrywane. Piszę taki blog niecodzienny, to nie dlatego, że on jest taki znakomity, wymyśliłam tytuł Niecodzienny, to dlatego, że co drugi dzień piszę, więc stąd jest niecodzienny. Piszę przegląd prasy kolorowej i tabloidów, stąd jestem zorientowana w naszym wielkim show biznesie i co się dzieje na salonach.
No i tam jakieś odbywają tragedie i jakie wielkie sprawy. I zawsze mówię, jakie salony, takie tragedie i takie sprawy, więc są one dosyć śmieszne moim zdaniem. Tam się właśnie dowiaduję, że na przykład naszą wielką aktorką jest Katarzyna Cichopek, że poszła śladami Rodziewiczówny, bo napisała książkę Sexy Mama. Więc to ja bym na to nie wpadła sama. Teraz w związku z promocją książki mam dużo tych spotkań i to wydawnictwo sobie życzy i stąd mnie tak wysyła, trochę jak paczka się czuję, bo przyjeżdżam gdzieś, odbierają mnie z dworca, gdzieś przewożą. To spotkania są miłe, ale zawsze mam przed nimi tremę, bo to nie jest mój zawód, występowanie i mówienie do ludzi. Ja mówię moim, jeżeli to można nazwać zawodem, to jest pisanie. I mówię zwłaszcza dla aktorów.
A jaki pani miała taki wymarzony zawód jako dziecko w takim razie?
Ja najpierw to miałam nie zawód, tylko chciałam być Indianinem, bo ja nigdy jako dziewczynka nie czytałam książek typu Ania Zielonego Wzgórza czy coś, tylko takie Winnetou, czerwonoskóry dżentelmen, albo Biały Kieł, albo Syn Szarej Wilczycy i tak dalej. Więc chciałam być Indianinem. Potem, kiedy do mnie dotarło, że będąc dziewczynką, to mogę najwyżej zostać Indianką, a wydawało mi się, że Indianki są paskudne, a Indianie przystojni. Teraz już wiem, że Indianie też nie są tacy wspaniali, piękni. Ale wtedy mi się wydawało, no to już z tego zrezygnowałam. Potem chciałam być weterynarzem, a potem chciałam być, być prawdziwą dziennikarką. Stąd poszłam na wydział dziennikarski, ale tak mnie znudził i tak rozczarował mnie wtedy. Teraz pewno są ciekawe studia, ale za moich czasów to było coś w rodzaju politologii, wiadomo jak, jak ukierunkowanej. I stąd jak mi zaproponowali, kiedy byłam na czwartym roku etat w radiu, to natychmiast przeszłam i nie skończyłam tych studiów. Ale prawdziwą dziennikarką nie zostałam. Przez przypadek zaczęłam te głupoty pisać. I tak już zostało. Po prostu nic innego nie umiem, o czym się przekonałam, zwłaszcza w stanie wojennym, kiedy w zasadzie się nie pisało i większość moich znajomych i, i, i pań, i panów coś zaczynało robić innego. Okazało się, że ja niczego nie potrafię robić. Po prostu jestem kaleką zupełną, jeśli idzie o, o cokolwiek, żeby manualnie robić. Nie znaczy, że mam umysł taki znakomity, nie. No ale jakoś tak się, jeżeli tyle lat się pisze, no to jakoś coś tam się potrafi. Dawno, dawno temu w telewizji były takie bajki na do, dobranocki dla dorosłych.
Były, tak.
Ponieważ jedyna z tego zespołu jestem jeszcze ledwo, ale żywa, no to zaproponowali, pan dyrektor był w Warszawie, spotkał się ze mną i chcie, Teatr Częstochowski chce to robić. No i mam do końca wakacji napisać tam takich bajeczek. Oczywiście na nowo napisać, żeby to było w miarę aktualne. No to, to będę pisała.
No, wydawnictwo strasznie naciska na drugą część tej książki. Kiedy już wracam ze spotkania, na ogół sympatycznego, ale które troszeczkę nerwów jednak mnie kosztuje, bo mówię, mam zawsze wielką tremę przed takim spotkaniem, bo ja mam świadomość, że w radiu, jeżeli coś mówię, to każdy ma ten komfort, że jak uważa, że takie głupoty ta Czubaszek mówi, że przełącza stację.
Może wyłączyć.
W telewizji też ma pilota, prawda? Jak mnie właśnie ostatnio przed świętami taka pani, ja mieszkam na Górnym Mokotowie w Warszawie, zawsze mi się wydaje, że już starszych osób ode mnie nie ma, znalazła się jeszcze starsza ode mnie, a ta pani właśnie zaczęła od tego, chciałam pani życzyć, żeby pani więcej się w telewizji nie pokazywała, bo ja bez przerwy panią widzę, i nie, a nie mogę na panią patrzeć. Ja mówię, proszę pani, ja też nie mogę na siebie patrzeć, ja dlatego sobą programów nie oglądam, natomiast pani radzę, wie pani, jest takie urządzonko typu pilot, jak pani nie może patrzeć, to zawsze pani może przełączyć na jakąś swoją ulubioną stację i na kogoś, kogo pani lubi.
Można przełączyć.
Ja mam dystans do siebie i rozumiem, że ktoś może, sama nie mogę na siebie patrzeć, więc nie dziwię się, że ktoś nie może patrzeć. Tylko mówię, że on jest w tej lepszej sytuacji, ja unikam lustra po prostu. Natomiast on może przełączyć sobie, bo naprawdę to nie jest tak, że każdy powinien mnie lubić i powinien lubić słuchać mnie czy patrzeć na mnie. Byleby nie był agresywny. O.
Pani Mario, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Cieszę się, że Pani jest w Kielcach.
Pozdrawiam oczywiście tych, którzy wysłuchają tych moich głupot, które powiedziałam. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję.
Dziękuję. Teraz jakiś pan na mnie.